Jest z nami Klaudia Kamińska, słynna influencerka, youtuberka oraz kobieta, która wywołała wielki skandal, ponieważ słynny pan powiedział, co powiedział i teraz przynajmniej dowiemy się prawdy, którą opowie nam właśnie Klaudia. Kochana, jak to się wszystko wydarzyło? Ponieważ ty jesteś kobietą wielu talentów, lubisz też występować, masz wiele zainteresowań i poszłaś do pewnej ekipy, aby nagrać, znaczy ekipy w domu.
Właśnie ja w ogóle mogę mówić pseudonimami, imionami, czy tak?
Oczywiście, że tak, słuchaj, inni jakoś mówią, więc nie czujmy się bezkarni, bądźmy szczerzy i wystawmy kawę na ławę.
Okej. No tak.
Słuchamy.
No tak, ja już od dziecka lubiłam być w centrum uwagi, chodziłam w podstawówce do klasy teatralnej, zawsze właśnie lubiłam mieć robione sesje zdjęciowe, też tam około 3 lat grałam w piłkę nożną, także gdzieś cały czas lubię się rozwijać i po prostu stwierdziłam, że YouTube byłby idealną okazją do tego, aby pokazać się szerszemu gronu, tak?
Mhm. Zareklamowania się. Tak.
Więc jeśli miałam taką możliwość, to pojechałam do nich. No i niestety ta z pozoru fajna przygoda zamieniła się tak naprawdę w koszmar, którego skutki odczuwam do dzisiaj.
Mhm. Powiedz mi, jak to w ogóle, jak to się wszystko zaczęło? Ponieważ tam przyjechałaś nagrać odcinek.
Znaczy ja miałam być po prostu na ileś odcinków, tak.
Mhm.
I miałam po prostu grać ex-dziewczynę Kruszwila, no ale z założenia wyszedł zupełnie inny scenariusz, bo kamerzysta, no jakby on, jego ego, tak, nie mógł pozwolić na to, żeby on był tym gorszym, więc oczywiście odcinki i scenariusze wymyślił takie, żeby wyszło, że ja zdradzam Marka z nim i tak dalej, co miało później przełożenie również na świat realny.
Mhm.
Znaczy mnie prywatnie z Markiem akurat nic nie łączy, tylko po prostu mówię, jak on zawsze właśnie układał wszystko tak, żeby on był tym najlepszym. Tak.
Tak, przypomnij naszym widzom, że dwoje panów, afera z tego wynikła, ponieważ dwoje panów zaczęło tak
Zakończyło współpracę, to już było w grudniu w tamtym roku, tak.
i zaczęli wykorzystywać, no nie bójmy się użyć tego słowa, młode, piękne dziewczyny, które po prostu chcą też zaistnieć w internecie. Twoja historia zaczęła się tak, że Wasze relacje, no może kochana powiedz ty, no nie chcę, wiesz, nie chcę cię ciągnąć za język, chcę, żebyś powiedziała to sama.
No niestety tak.
Mhm.
Wiadomo, dla mnie to jest już temat, który przerobiłam sobie wiele razy, więc mam to już poukładane w głowie, aczkolwiek na początku nie ukrywam, no naprawdę miałam mega doła.
Mhm. Mhm.
Wydawało mi się na tamten moment, że jestem w nim zakochana. Wiem, że tak naprawdę to nie była prawda, bo ja kochałam powiedzmy jakby tą wersję siebie, którą stworzył, a ten człowiek naprawdę nie istnieje, tak?
Mhm.
Bo on <laughs> prawdziwy jest zupełnie inny. I tutaj też miałyśmy powiedzieć, jak to się w ogóle zaczęło, tak?
Tak.
No Agata, tak? Powstała ta afera i ja tak naprawdę już wcześniej chciałam opowiedzieć swoją historię, chciałam nagrać film na YouTubie, nieraz na live'ach, które prowadziłam na Instagramie, jakieś tam powiedzmy niektóre drobniejsze sekrety z naszego życia poza kamerami zdradzałam, ale no jednak potrzebowałam takiego punktu zapalnego, aby to w końcu wybuchło, bo ja też się bałam reakcji ludzi, może nie aż tak bardzo, ale bałam się jego, po prostu wiem, jaki to jest nieobliczalny człowiek, agresywny i szczerze mówiąc bałam się, że on nawet jest w stanie kogoś na mnie nasłać, bo słyszałam jedną historię, nie wiem, czy to plotka, czy to prawda, aczkolwiek no po prostu wiedziałam, że lepiej z nim nie zadzierać.
Mhm. Mhm. Że jest wpływowy. Mhm. Mhm.
Dlatego też się powstrzymywałam i bardzo długo w sobie to nosiłam, a nienawidzę niesprawiedliwości, nienawidzę milczeć, ja zawsze mówię głośno o tym, co mi nie pasuje.
Tak.
No i też chciałam, żeby później ta historia właśnie moja była przestrogą dla innych dziewczyn, bo to nawet nie odnosi się, znaczy oczywiście tak, bo na przykład ja poznając go, ja nie wiedziałam, jakim on jest człowiekiem.
Mhm.
Jedyne, co wiedziałam, to właśnie te jego finansowe przekręty z Aska oraz tą jego jakby biedną, dobrą, miłą postać kamerzysty, którą kreował na YouTubie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jednak teraz te szczególnie dużo młodsze ode mnie dziewczynki znają całą prawdę na temat tego człowieka, a wciąż na przykład piszą do mnie: Klaudia, jak go poznać? No przecież ja siedzę, ja się za głowę łapię.
Nie, no to jest chore.
Serio, serio, dziewczyno, co ty masz w głowie?
Ale wiesz, młodość ma swoje prawa, jeszcze nie wiedzą, nie znają oblicza mężczyzn.
No ale już wiedziały.
Tak więc, bo przypomnijmy, że zaczął on tak cię traktować i wszystkie inne dziewczyny, kiedy one odmawiają mu już relacji.
Tylko tutaj chciałam też właśnie jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że dużo dziewczyn, nawet niekoniecznie młodszych ode mnie, strasznie chce poznać jakiegoś sławnego chłopaka, tylko one muszą zrozumieć, że nie da się, znaczy inaczej.
Mhm.
Ta osoba,
Że to wcale nie prowadzi do niczego dobrego czasami, tylko właśnie na odwrót.
na ogół takie osoby nie szukają niczego stałego, a te dziewczyny, wiadomo, już mają od razu w głowie wizję szczęśliwego związku.
Mhm. Mhm.
No na ogół to się skończy najwyżej romansem, tak?
Tak.
Więc no nie można sobie robić jakichś nadziei też. Ale mówię, te osoby, no nie mówię, że wszyscy, poznałam też już raperów, piłkarzy, Ale tak naprawdę większość z nich jest bardzo toksyczna, ma bardzo zawyżone ego i to nie są osoby, które kreują, które znaczy są inni, tak, niż próbują to pokazać w mediach. Także naprawdę taka przestroga dla dziewczyn, aby uważały, aby poznały naprawdę normalnego chłopaka, powiedzmy gdzieś tam z okolicy, a nie jakiegoś celebrytę, bo ta sława ani te pieniądze nie są warte tych uszczerbków na zdrowiu psychicznym.
Mhm. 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 Tak, czy czujesz się, czy właśnie wystąpiłaś tutaj, aby dać taką przestrogę innym dziewczynom, aby nie były wykorzystywane, ponieważ czujesz się poniekąd przez niego wykorzystana?
Tak, ja się szczerze mówiąc czuję wykorzystana przez niego w każdym aspekcie, bo tak naprawdę już nie chodzi mi nawet o ten seksualny, tak, bo wiadomo, ja też tego chciałam, bo się w nim zakochałam, przynajmniej tak sądziłam.
Mhm. No ale przerwał z tobą współpracę, przepraszam, że przerywam, przez to, że nie chciałaś dalej tej relacji seksualnej ciągnąć.
Tak. No to do tego zaraz przejdziemy, ale no również miałam mieć zapłacone normalnie za pracę, nie było tego, nie otrzymałam nawet jakiegoś tam promo na Instagramie, poświęciłam jednak swój czas, swój wizerunek, który później długo musiałam naprostowywać, żeby jednak właśnie z takiej powiedzmy głupiej blondynki lecącej na pieniądze pokazać, że prywatnie absolutnie nie jestem taka i gardzę takimi dziewczynami.
Mhm. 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 Mhm.
Więc no to mi naprawdę <laughs> zajęło bardzo dużo miesięcy, aby ludzie przekonali się do mnie.
Mhm. Rozumiem. Więc ta relacja i ten cały taki kryzys zaczął się właśnie wtedy, kiedy ty chciałaś pokazać, że jesteś dziewczyną, o której nie chodzi właśnie o takie rzeczy, tak?
Mhm.
I po prostu tą relację chciałaś zakończyć, ponieważ wiedziałaś, że ona do niczego dobrego nie prowadzi, że on kreuje z siebie postać, którą wcale nie jest, fajnego, dobrego mężczyznę, który tak naprawdę chce tylko wykorzystać i zmanipulować kobietę.
To znaczy tak. Mhm. To znaczy tak, ja widziałam w nim siebie, ale mówię, on jest mistrzem manipulacji. On na przykład stosował jedną z takich technik, gdzie on bardzo często, bo też pisały do mnie później dziewczyny, które tak samo zostały przez niego wykorzystane, robi coś takiego, że poznając kogoś, on bada tą osobę i po prostu później dostosowuje psychicznie siebie do tej osoby.
Mhm. Mhm. Mhm.
On po prostu przy każdym gra kogoś innego, tak żeby jak najbardziej się danej dziewczynie przypodobać.
Mhm.
I ja po prostu widziałam w nim siebie, tak?
Mhm.
I to mi się podobało, że mamy tyle wspólnego, że jest taki inteligentny, elokwentny, że miał fajne poczucie humoru, poświęcał mi tyle czasu, uwagi, czułam się doceniona, razem wymyślaliśmy scenariusze, świetnie się razem bawiliśmy.
Mhm. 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 Mhm.
Więc tak naprawdę ja miałam prawo się w nim zakochać, ale nie byłam kompletnie zaślepiona, ponieważ wiem, jak traktował swoją byłą dziewczynę. Tylko właśnie, co chciałam przede wszystkim też powiedzieć, żeby dużo hejterów zrozumiało przede wszystkim jedną rzecz.
Mhm. Mhm.
To nie było tak, że ja, nie wiem, rozwaliłam jakiś szczęśliwy związek, małżeństwo z dziećmi, tylko tak naprawdę ich relacja opierała się głównie na interesie.
Tak, właśnie też tym czysto biznesowo, tak.
Tak, to był bardziej układ biznesowy, tam nie było miłości, on totalnie jej nie szanował, traktował ją jak służącą, jak kucharkę, sprzątaczkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nigdy nie usłyszałam jakiegoś dobrego słowa od niego w jej stronę, więc bardzo dużo kłótni między nimi było, a mnie właśnie traktował wyjątkowo, także Z jednej strony ja widziałam te wszystkie złe rzeczy i nie chciałabym być na jej miejscu, więc to nie jest tak, że ja marzyłam o związku z nim, ale po prostu chciałam jakiegoś szacunku i chciałam, żeby on jakoś kontynuował ze mną później tą znajomość, nawet na stopie czysto koleżeńskiej, tak?
Mhm.
A on zerwał kontakt, po prostu zerwał kontakt i ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, gdzie ktoś bez powodu nagle znika i ja później nawet nie mogłam, nawet nie miałam możliwości nic sobie z nim wyjaśnić.
Mhm, rozumiem.
Bo to była właśnie rzecz, która mnie bolała najbardziej, tak?
Mhm.
Bo też część osób mi zarzuciła, że po co wypierzecie brudy w internecie. I ja bym czegoś takiego normalnie nie robiła, tak? Tylko po prostu z tym człowiekiem nie dało się nic prywatnie wyjaśnić.
Mhm.
I w momencie, kiedy ja do niego dzwoniłam, pamiętam, bo byłam w Szczecinie na Sylwestra, to było rok temu, czy właśnie jak pojechałam z moją przyjaciółką na koncert, też chciałam gdzieś tam go na chwilę złapać i po prostu normalnie porozmawiać jak dwie dorosłe osoby.
Mhm. Mhm.
On po prostu, no nie było takiej możliwości, mało tego, jeszcze później nawymyślał, że ja niby do niego dzwoniłam w jednym celu, gdzie takiej rozmowy absolutnie nie było.
Mhm. Mhm.
On miał się za jakiegoś chyba Boga w pewnych kwestiach, ale szczerze mówiąc to nie było absolutnie warte.
A czy nie uważasz, że on chce właśnie imponować bardzo młodym dziewczynom, wręcz za młodym na jego wiek? I to nie jest do końca normalne, że spotyka się właśnie teraz z dziewczyną, z tego co słyszałam, 16-latką?
Tak. Tak, tak.
Aha, czyli to jest prawda.
Mhm.
Mhm.
No teraz byli na wakacjach ostatnio.
Dobrze, a przypomnij mi, ile on ma lat?
On 29 w tym roku.
Czy nie mnie oceniać, broń Boże, kto się tam z kimś spotyka, bo również mam starszego faceta, ale jednak ta różnica wieku w pewnym wieku zupełnie jest inna niż...
On jest, tak się zaciera, tak.
Mhm, to się zaciera, dokładnie.
No on jest rocznik 9,2, a ta dziewczyna 0,4 prawdopodobnie, no to 12 lat jest różnicy między nimi.
Mhm. Mhm, rozumiem. A jak wygląda teraz twoje życie teraz?
Wiele osób mnie oceniało przez pryzmat, że przespałam się z zajętym chłopakiem. Okej, ja nie mówię, że ja jestem bez winy, że dużo jakichś tam dziwnych rzeczy w życiu zrobiłam, tylko tak jak mówię, ich związek to nie był jakiś szczęśliwy, tak?
Mhm. Mhm.
To nie było, że ja się gdzieś tam wtrąciłam, tylko po prostu on mi poświęcał tą uwagę i specjalnie mnie w sobie rozkochał.
Mhm, rozumiem.
Takich dziewczyn jak ja było później mnóstwo, tak?
Jest mnóstwo. Tak.
I dlatego też właśnie tutaj przychodząc chciałam pokazać jakby z siebie z innej strony, tak? Ja absolutnie nie zrobiłam, nie opowiedziałam tego dla atencji, ja chciałam oczyścić się, zamknąć ten koszmarny etap w moim życiu i nawet nie życzę sobie już być kojarzona z tą patologią, tak?
Mhm. Tak, rozumiem, absolutnie.
Z tymi ludźmi.
To znaczy, powiem ci tak, moim zdaniem to osoba w związku ma dochować wierności, tak?
No to też prawda.
<laughs> No, ty nie jesteś od tego.
Jak ktoś kocha, to nic go nie ruszy.
Dokładnie, więc myślę, że no tego się trzymajmy. Natomiast uważam, że oglądając te filmiki, troszeczkę się zagłębiając w tą sprawę przed nagraniem programu. No byłam zbulwersowana, bo nienawidzę takiego typu mężczyzn.
Ja również i naprawdę tak.
Boli mnie to. Nienawidzę wykorzystywania mężczyzn znaczy wykorzystywania kobiet przez mężczyzn, więc bardzo fajnie, że tutaj wystąpiłaś.
Ja mam straszną awersję do jego osoby, nawet widząc tam jakieś jego Insta Stories albo właśnie filmy, gdzie on tam się tłumaczył, oczywiście same kłamstwa w większości.
Mhm.
On po prostu nawet nie potrafi przyznać się do błędu, on wybiela się kosztem każdej osoby.
Mhm.
Mówię, jest mistrzem manipulacji, jest po prostu, ma cechy psychopatyczne, on po prostu nie posiada w ogóle w sobie empatii. Tak samo na przykład on sam ma całe spektrum zaburzeń psychicznych i naprawdę mógłby być obiektem jakichś badań psychologicznych.
Mhm.
A nie wiem, śmiał się z moich samookaleczeń, śmiał się z mojej depresji, gdzie doskonale wiedział, że to jest przez niego, tak?
Mhm. Mhm.
On sobie nic kompletnie z tego nie robił.
Mhm. Mhm.
Także no, to jest bardzo zła osoba.
Robisz z siebie ofiarę, nie oprawcę. Którym jest?
Dokładnie, tak. I on doprowadzał, bo mówię, jakieś dziewczynki do mnie pisały, on po prostu działa w ten sposób, że on nawet tą ciszą, która zabija, która strasznie rani, doprowadza do jakichś tam, wiadomo, takich krańcowych już, Boże, słowa mi zabrakło.
Mhm. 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 Mhm.
Doprowadza do tego, że te dziewczyny, czy ja po prostu już nie wytrzymywałyśmy psychicznie, tak?
Mhm. Mhm.
I on nic sobie z tego nie robił, on po prostu znikał i szukał kolejnej, tak?
Dobrze. To powiedzmy teraz, bo już naprawdę musimy kończyć, ja chcę, żebyś powiedziała to, jak wygląda teraz twoje życie?
Wiem, wiem.
Bo rozumiem, że się odcięłaś od tego towarzystwa, żyjesz po swojemu, masz swoje pasje, swoje zainteresowania i po prostu żyjesz dalej, odcinasz się od tego wszystkiego.
Tak.
No i co teraz właśnie?
Ja chcę rozwijać swojego Instagrama oczywiście, zacząć tworzyć treści na YouTubie już inne niż tamte związane z nimi, tak?
Mhm.
No i też jestem zakochana w kimś, kogo znałam już tak naprawdę od lat. Teraz bardzo mnie wspierał podczas tej dramy i też zobaczyłam w nim siebie, bardzo dobrze się dogadujemy.
Wspaniale.
Jestem w ciąży. Pierwszy raz mówię to publicznie.
Wow, cudownie gratuluję.
I zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm.
Śmieję się trochę, że po prostu już tak bardzo chciałam się odciąć od tego etapu w moim życiu, że aż no, dość radykalna zmiana zaszła, ale no, ja wierzę, że co ma być, to będzie, więc jak widać, tak miało być.
Tak. Oczywiście. A wiadomo już, czy chłopiec, czy dziewczynka?
Jeszcze nie.
Bo który to miesiąc?
Trzeci.
A chciałabyś chłopca czy dziewczynkę?
Dziewczynkę.
A jakie imię? Julia? <laughs>
Mam już wymyślone, ale na razie nie powiem.
No to fantastycznie. Bardzo się cieszę naprawdę, że wystąpiłaś, że mogłaś powiedzieć swoją wersję. Pokazałaś właśnie kobietom, że mają się nie bać swoich oprawców, bo to są oprawcy, a nie ofiary.
Tak, i należy o takich rzeczach właśnie mówić głośno, tak?
Tak, mówić. Oczywiście, że tak.
Bo milcząc dajemy przyzwolenie na to, aby ktoś się zachowywał w dany sposób.
Przyzwolenie. Dokładnie. Dlatego cieszymy się, że są takie odważne kobiety jak ty. Do odważnych świat należy. O tym pamiętajmy. Dziękuję bardzo.